Inwentaryzacji, byłam, przepraszam, na inwentaryzacji susła w Kamieniu Śląskim. To chętnie czegoś się dowiemy więcej, bo to ciekawa rzecz. Jakie tam wyniki te inwentaryzacji? Czy coś się udało znaleźć? Ciekaw jestem, jak ta inwentaryzacja, jakby można było pół zdaniem dosłownie napisać, to będę wdzięczny. Dobrze. Czyli dla susłów potrzebne są miejsca na przykład wypasu owiec. Ciężko powiedzieć, jak one by, nie wiem, jak one by z owcami egzystowały, ale na pewno takie wysokie trawy, gdzie tam ten suseł nie będzie mógł się przemieszczać, to raczej nie jest jego ulubione miejsce, więc on musi mieć raczej takie wykoszone, chociaż koszenie też nie do końca jest dobre, bo mogą właśnie wtedy te susły niestety ginąć.
Jezus, co tu się stało tak nagle? Co tak nagle? Ni stąd, ni z owąd.
Może to być też odsłanianie ich siedlisk na przykład, także sądzę, że koszenie to tutaj nie jest najlepsze rozwiązanie, chyba że właśnie w taki sposób naturalny, ale jak one by koegzystowały z wypasem owiec, nie mam pojęcia w ogóle.
Ni stąd, ni z owąd. To mi się zrobiło. Nagle ni stąd, ni z owąd. To mi się zrobiło.
Pytanie też, czy owce są tam wypasane, gdzie susły występują.
Ni stąd, ni z owąd. Nagle.
No właśnie, zmiany klimatu to już może nie będę opowiadał, bo tutaj Carmelo pyta o zmiany klimatu. To jest też temat rzeka, ale to na pewno ma zdecydowany wpływ na to, że te gatunki będą zmieniać swoje zasięgi występowania. Zresztą bardzo dobrym przykładem, o którym się już często wspomina, jest modliszka na przykład, która kiedyś praktycznie w ogóle w naszym kraju nie była, <clears throat> a dzisiaj coraz częściej się o niej słyszy.
O Boże.
Małe dropie to dropsy. Dropsiki, właśnie. Tak, może szansą dla dropia byłaby jakaś współpraca Polski z Niemcami. Z tego co wiem, to ona się chyba odbyła, ale się muszę przyznać, że ja tutaj <clears throat> z tego akurat nie doczytałem tutaj przed wykładem, także nie chcę się wypowiadać, bo nie wiem dokładnie, jak ta współpraca wyglądała i czy ona rzeczywiście była.
Ty tylko po co ty siedzisz po tych nocach? Po co ty siedzisz po tych nocach? Powiedz znaleźć po co? Lepiej się położyć i wyspać. To będzie ci się robiło na starość dni. Po co ty siedzisz po tych nocach?
Może jak będę pamiętał, to doczytam na następny wykład i wtedy coś więcej powiem.
Po co? Po co? Po co?
O, święta na wsi kuropatwę.
Siedzisz po tych nocach.
Na polu pewnie chodziła, tak podejrzewam, że była.
Po co ty siedzisz po tych nocach? A ja się budzę.
Bardzo dobra dygresja. To podejrzewam, że chodziło o tą <laughs> sylwestrową.
A ja się budzę. W nerwach. Z nerwów. To jest z nerwów pobudka. Pobudka z nerwów moja jest. To już mogłabym spać. Ja się instynktownie się budzę z nerwów.
Tak, kuropatwy też rzeczywiście też są coraz rzadziej spotykane.
Instynktownie z nerwów się budzę.
Też ich jest coraz mniej.
O ciebie. Z nerwów o ciebie.
Bażanty, nie wiem, jak się sprawa ma z bażantami. Akurat nie pamiętam tego.
Tu też bardzo ciekawa uwaga, że to jest właśnie, ciekawostką jest to, że dłużej się właśnie dropie utrzymały na zachodzie, bo to ptaki polne i przez intensyfikację rolnictwa głównie utrzymywały się właśnie na wschodzie, gdzie jeszcze obecna była tradycyjna gospodarka. Tak jest, bardzo też mnie to zastanawia, dlaczego może akurat znalazły tam odpowiednie areały, natomiast mechanizacja rolnictwa też zrobiła swoje i też niestety przyczyniła się do tego, że te dropie z naszego kraju zanikły.
Co to mi się zrobiło? Nagle. Nagle zrobiło mi się.
O, to by było dobre, właśnie. Tutaj Nature Lover pisze, że w ogóle cieszę się, że ktoś nas słucha z Niemiec. <laughs> Że oglądałam film dokumentalny, że rolnicy dostają ekstra kasę, gdy stwarzają dogodne warunki dla takich zagrożonych zwierząt. Tak, to jest bardzo dobre rozwiązanie rzeczywiście. Takie wspieranie natury poprzez właśnie wynagradzanie rolników. To jest naprawdę rewelacja i to jest coś, co może stworzyć zwierzętom odpowiednie warunki do życia. No, to już też na inną rozmowę. Taka mała zielonka, ta karliczka. Trochę tak, bo też jeszcze, bo zielonka też, od razu powiem, że to też jest ptak właśnie z tych chruścieli.
Mi się zrobiło niedobrze. Nagle. Nagle.
Zielonka, właśnie kropiatka, wodnik. No i coś tam mają rzeczywiście z karliczką wspólnego, no bo w końcu są z jednej rodziny.
Stąd ni stąd.
<laughs> Cieszę się, że o tym strepecie właśnie <laughs> ktoś pierwszy raz mógł usłyszeć. Bardzo nietypowy ptak. Oj, o gatunkach wędrownych to też by można było dużo powiedzieć, że my tu chronimy ptaki, a one lecą gdzieś do Afryki i w basenie Morza Śródziemnego po prostu masowo giną niestety.
Stąd ni stąd.
O, właśnie, dziękuję bardzo za przytoczenie.
Stąd ni stąd.
Carmelo pisze, szacunkowe dane mówią o 11,36 milionach ptaków zabijanych corocznie w basenie Morza Śródziemnego.
Nigdy stąd ni stąd się nie wiem dlaczego się zrobiło.
Strasznie to przykre, ale tak jest. We Francji też się poluje, tak.
Nie wiem dlaczego. Zrobiło mi się tak.
No, widzę, że strepet dzisiaj jest gwoździem programu, <laughs> że jest wielką nowością, bardzo się cieszę.
Nie odpowiadam. Dlaczego mi się zrobiło niedobrze?
Aj, o tych klejach smarowanych na gałęziach to słusznie Motyle w brzuchu pisze i to jest przeklęta sprawa. To niestety jest, oj, fatalna rzecz. No, siatki to już też inna sprawa. Usatysfakcjonowanie, ale jak zwykle za krótko. Ja wiem, <laughs> ale ja muszę też pamiętać o gardle. Tak, współpraca ponadpaństwowa to też bardzo dobrze może działać na rzecz przyrody. Czy będzie o naszym orle bieliku? Będzie też, bo on w Czerwonej Księdze też oczywiście występował, także, ale to jeszcze dużo, dużo później, bo orlik, całe szczęście, to jest jeden z bardzo pozytywnych przykładów, kiedy miał naprawdę, był dołek, ale on z tego dołka wyszedł, albo wyleciał bardziej.
Wszystko mnie tak boli.
Czy u norek występuje homoseksualizm? Homoseksualizm u zwierząt to jest w ogóle temat na cały odcinek, ale czy u norek, to nie wiem, nie mam pojęcia. <clears throat> O proszę. Susły w Kamieniu Śląskim, niech to będzie taka dobra informacja na zakończenie naszego wykładu. Motyle w brzuchu pisze, susły w Kamieniu Śląskim mają się świetnie. W roku 2019 naliczyliśmy kilkaset czynnych nor, nie pamiętam dokładnie, ale populacja się rozrasta i nory z każdym rokiem pojawiają się coraz dalej. Czyli jest szansa, że jednak gatunkiem zanikłym nie będzie ten nasz suseł. I oby tak było, miejmy nadzieję. Swoją drogą, jeżeli są nory i żyją rzeczywiście i się rozrastają, no to pytanie, czy jest sens jeszcze uznawać go za gatunek zanikły? Może jakiś wykład o gatunkach przybyłych w naturalny sposób lub poszerzające swój zasięg w ostatnich latach. Szakal, tygrzyk, maskowany, modliszki i tak dalej. Uwaga, to już ostatni komentarz, to ja tylko jeszcze do niego tutaj się ustosunkuję, więc jasne, że tak, to jest bardzo dobry pomysł, ale proszę pamiętać o tym, że mamy jeszcze mnóstwo innych wykładów, które są do zrealizowania, które gdzieś tam były już takie pomysły. Przede wszystkim to tylko powiem jeszcze od razu, z racji tego, że stary rok się kończy, nowy zaczyna, to trochę może o planach na przyszły rok, życzenia i kończymy. Więc dziękuję oczywiście za te wszystkie komentarze. Bardzo się cieszę, że się wszystko podoba i że ten cykl prowadzimy i że mówimy o Czerwonej Księdze, więc oczywiście Czerwoną Księgę skończymy w przyszłym roku. Jeszcze się sam zastanowię, jeszcze raz sobie to przeanalizuję, w jakim stopniu opowiadać o tych gatunkach. I oczywiście to gdzieś pewnie na wiosnę dobrniemy.
Do końca tej Czerwonej Księgi. Mamy jeszcze, przypomnę tylko, że w planie na pewno o tym, co będzie w najbliższym miesiącu albo dwóch, czyli o tym, jak żyją zwierzęta zimą, jak one sobie dają radę zimą, to po pierwsze. I po drugie, mamy jeszcze zaplanowany też taki wykład o tropach, o śladach, to też będzie. Nie wiem jeszcze kiedy.
I ja.
Może już niekoniecznie zimą.
Co to jest?
I te gatunki inwazyjne, te naturalnie przybyłe i tak dalej, to też już się nieraz pojawiało i to też będzie, ale może zróbmy tak, skończmy Czerwoną Księgę i wtedy zaczniemy nowe, różne inne tematy. Mam nadzieję, że one też się będą podobały, a te gatunki inwazyjne to ja już zacieram ręce, bo to jest bardzo ciekawy temat, ale mówię wszystko po kolei, <laughs> bo już się tych tematów nawarstwia bardzo dużo. Skończmy Czerwoną Księgę. Jeszcze tylko... O, proszę, o karliczce, że się pojawiła w kilku miejscach w Polsce. Odkryto nawet jeden lęk w województwie lubelskim. Nie wiedziałem, bardzo dziękuję za tą informację. To dobry znak, że się pojawiła. Rzeczywiście w województwie lubelskim może się faktycznie pojawiać. Tam akurat no dosyć niedaleko jest od tej jej <clears throat> naturalnego zasięgu. Czyli tak, plany były, stary rok się kończy. Bardzo serdecznie dziękuję za ten cały rok. My w tym roku skończyliśmy rok w lesie, zaczęliśmy nowe inne wykłady i teraz się, widzę, kolejne kumulują. Bardzo się cieszę. I cóż, wszystkiego dobrego życzę na ten nowy, zbliżający się rok, 2022. Jak najlepszych obserwacji, być może nawet jakichś gatunków zanikłych. Tego szczerze życzę i życzę tego po prostu, żeby w ogóle po prostu spędzać czas gdzieś tam na łonie natury i korzystać z tego, co nam przyroda oferuje. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Życzę wszystkiego dobrego w nowym roku, udanego Sylwestra i już się widzimy w styczniu na kolejnym naszym spotkaniu, na pewno związanym z Czerwoną Księgą, kontynuacja dzisiejszego tematu i pewnie jeszcze powiemy sobie o tym, co robią zwierzęta zimą. Dziękuję, do widzenia, wszystkiego dobrego.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Bartosz Popczyński, to jest kanał Wszechnica, a my rozmawiamy o Czerwonej Księdze Zwierząt. I dzisiaj mamy kolejne nasze spotkanie, na które bardzo serdecznie zapraszam. Zachęcam do oglądania, do słuchania. I cóż, żeby nie wchodząc w niepotrzebne szczegóły, zaczynamy. Dzisiaj będą gatunki zanikłe, część druga. I tu muszę poczynić pewną dygresję, bo będzie jeszcze część trzecia, ale to wyjaśnię już za chwilę. I jak zwykle, dla przypomnienia, stali nasi słuchacze, widzowie już wiedzą, znają ten slajd, ale ja zawsze chcę go przypominać, a na pewno w tych pierwszych naszych spotkaniach z Czerwoną Księgą, dlaczego my w ogóle o tej księdze mówimy i dlaczego ta księga w ogóle powstała. Bo Czerwoną Księgę nazywa się niekiedy dokumentem sumienia ludzkości, jako że los zagrożonych eksterminacją taksonów zależy przede wszystkim od refleksji i postaw etyczno-moralnych ludzi.
Tak, nagle, ni stąd, ni zowąd. Stąd, ni zowąd. To może być. Tak nagle.
Bo, tak jak mówiłem gdzieś tam na naszym poprzednim wykładzie, nie znam drugiego takiego gatunku, który by celowo zniszczył inne gatunki.
Stąd, ni zowąd. Tak nagle, ni stąd, ni zowąd.
Tylko człowiek jest do czegoś takiego niestety zdolny. To jest bardzo niechlubna cecha naszego gatunku. No właśnie, i z racji tych różnych postaw ludzkich i tego nadmiernego wykorzystywania zwierząt, i nie tylko w ogóle środowiska przyrody, no to mamy do czynienia z taką Czerwoną Księgą Zwierząt.
Co to może być? Nagle. Stąd, ni zowąd. Co może być? Nie było mi nic i nagle. Ni stąd, ni zowąd.
Dzień dobry, witam, tu się wszyscy witają, bardzo serdecznie witam.
Nic mi nie było i nagle, ni stąd, ni zowąd.
Cieszę się, że właśnie to jest nasze kolejne spotkanie, ale pierwsze w tym roku.
Ni stąd, ni zowąd.
<clears throat> I
A nic mi nie było.
tak jak już wcześniej mówiłem, będę po prostu te tematy, które już mamy omówione, będę zamieszczał na taki kolor, no ciemniejszy.
Ni stąd, ni zowąd. A nic mi nie było.
Te, które są białe, to jeszcze przed nami, są do omówienia.
Nagle, nagle.
I tutaj właśnie muszę poczynić taką małą dygresję, ponieważ miało być to nasze drugie spotkanie z cyklu gatunków zanikłe i ostatnie, ale tak nie będzie.
Ni stąd, ni zowąd. A nic mi nie było. Nagle mnie zaczął boleć brzuch. Nagle mnie zaczął boleć brzuch. Tak to z człowiekiem jest. Nie ma nic i nagle zacznie boleć brzuch.
Już tłumaczę dlaczego. Tak jak tutaj widać, gatunki zanikłe lub prawdopodobnie
A co zrobili z tym ciasteczkiem?